Witajcie, teraz znajdujemy się na placu Patelnia w Darłowie na 25. zlocie wojskowych pojazdów militarnych w Darłowie. Wir befinden euch jetzt auf dem Patelnia im Darłowo, auf dem 25. Militärkundebung im Darłowo. Chciałem dzisiaj przedstawić kilka pojazdów wojskowych, które tutaj się znajdują. Ich will heute vorstellen paar militärische Fahrzeuge, welche sich hier befinden. Guten Morgen, wovon seien Sie?
Wir kommen aus Deutschland, aus der Gegend von Koblenz.
Okay. Und wie gefällt euch hier?
Ja, super. Toll, viele nette Leute, eine Menge Fahrzeuge. Essen schmeckt auch. Ich glaube, alle Leute werden hier eine Menge Spaß haben.
Ich glaube so auch. Und welches Mal sind Sie hier?
Ich bin das allererste Mal hier.
Ah, okay, gut.
Ich muss leider weg.
Okay.
Gut.
Przetłumaczę to teraz z niemieckiego na polski. Skąd jesteś? Jestem z Niemiec, z miasta Koblenz. A jak ci się podoba tutaj? Jest super. Dużo miłych ludzi, dużo pojazdów, jedzenie smaczne. Myślę, że ludzie mają dużo zabawy, dużo frajdy. A który raz tutaj jesteś? Pierwszy. Pierwszy raz. Tutaj znajduje się czołg, prawdopodobnie rosyjski. Marki nie znam, ale postaram się znaleźć kogoś, kto trochę nam opowie o tym czołgu. Trochę więcej, oprócz tego, że prawdopodobnie jest ruski. Hier seht ihr jetzt eine Panzer. Sie ist vielleicht russische. Ich kenne die Marke nicht, aber ich glaube, ich kann jemanden finden, der kann uns ein bisschen mehr sagen über diesen Panzer. Tutaj cały czas wjeżdżają na ten cały teren tego całego zlotu, więc coraz więcej tych pojazdów. Hier fahren alle noch auf diesen hier Platz. Also es ist gut. Sind viele Fahrzeuge. Und das ist schön. Brum, brum. Jeszcze jeden. Noch einer.
Tutaj za mną teraz znajduje się czołg, chyba niemiecki, nie wiem, nie jestem ekspertem. Ale tutaj prezentuje się naprawdę ładnie. Widać, że jest odnowiony. Jak widzicie, ma tutaj też takie wojskowe uzbrojenie, jakby to można było powiedzieć, łopatę i w zestawie kilof. Hier befindet sich eine kleine Panzer. Ich glaube, es ist eine deutsche. Weiß ich nicht, bin ich nicht Expert. Aber das präsentiert sich echt schön. Hier ist noch so eine Schaufel und eine Pickshacke. Also es ist Standard.
Wszystkie piesze patrole biegiem ruszyły w stronę własnych umocnień. Okręty wojenne ciągnęły się aż po horyzont, a nad głową setki samolotów. Zdążył nacisnąć przycisk alarmowy. Nie usłyszał gwizdu spadających pocisków artyleryjskich wystrzelonych z ciężkich dział okrętowych. 4500 okrętów zbliżało się do plaż Normandii, między innymi polski okręt, lekki krążownik Łatwiejszy. Sprawnie jak na ćwiczeniach otworzyli ogień z broni maszynowej i świetnie zamaskowanych baterii artylerii nabrzeżnej. Generał major Max Spencer, szef sztabu 7. Armii, z uwagą i należytą wnikliwością analizował napływające meldunki z nadbrzeżnych linii obronnych oraz garnizonów położonych w miejscowości znajdujących się w głębi lądu. A te informacje nie napawały optymizmem. Inwazja stała się faktem, nie zaś dywersyjnym. Siła w bok kładła na rząd zaminowanych stalowych trójkątów. Stojący na niej w pokładzie żołnierze szykowali się do opuszczenia łodzi. Niestety nie zdążyli zorientować się, jak ich barka wylatuje w powietrze, rozlatując się na kawałki. Wyglądało to jak w filmie puszczonym w zwolnionym tempie. Ludzie szykujący się do skoku na brzeg zostali uniesieni wybuchem w powietrze, jakby twardość. Ciężkie moździerze były świetne strzelane w swoje sektory zaporowe. Krzyżowy ogień karabinów maszynowych przygwoździł nacierających do ziemi, którzy rozpaczliwie szukali jakiejkolwiek, choćby najmniejszej osłony. Dźwięki piszczałek w dudach 21-letniego Williama.
Obserwatorzy pewniej naprowadzali ogień okrętowej artylerii na niemieckie stanowiska ogniowe. Strzelec wyborowy Kurt Schmeichel, szukając celu, ze zdumieniem spostrzegł w okularze celownika optycznego młodego żołnierza, który zamiast karabinu trzymał w rękach dudy. Co więcej, kroczył pewnie przez plażę, akompaniując odgłosami eksplozji niemieckich pocisków artyleryjskich. Dźwięk piszczałek mieszają się ze świstem kul i krzyków wykrwawiających się na normandzkiej plaży alianckich żołnierzy. Milin widział snajperów, a snajperzy widzieli też jego. Uznali go za nieszkodliwego wariata, więc strzelali do pozostałych. Dudziarz słyszał, jak ubierali wokół niego żołnierze. Dudy okazały się najlepszą tarczą, w jaką mógł się uzbroić. W tej chwili czuł, że jego muzyka nigdy nie była tak ważna i potrzebna. Wydobywające się z piszczałek dźwięki zagrzewały do ofensywnego i nadludzkiego wysiłku. Dodatkowo Anglicy otrzymali wsparcie czołgów Sherman, które po oczyszczeniu plaży z pól minowych zjeżdżały z ramp ciężkich walek transportowych. Celowniczy działał, a starannie wybierał cel. William, chowaj się za czołg, to rozkaz, musisz żyć. Ostry głos sierżanta Stanleya zaczął dalszą uwagę. Zrobiłeś swoje, dodał i szybko ruszył ze swoimi ludźmi ku widocznym wynikom. Linia obrona 716 Dywizji Niemieckiej zaczęła pękać. Kolejne pociski biją w Rozbijane są również polowe punkty dowodzenia i stanowiska letnich młodzieży, które mocno znalazły za skórę atakujących. W pewnym momencie żołnierze zauważyli, że można iść naprzód.
Poczucie niemocy, strachu i zwątpienia ustąpiło miejsca wszechobecnej złości. Żołnierze pewnie zaczęli posuwać się do przodu, eliminując kolejne umocnienia stanowiska obronne. Dowódca kompanii, kapitan George Louis, dostrzegł w pewnej chwili gniazdo karabinu maszynowego, w którym było trzech Niemców. Kiedy przyczajony zaczął obchodzić ich bokiem, jeden z Niemców odwrócił się nagle i zobaczywszy alianckich żołnierzy, krzyknął: Bitte, bitte, nicht schießen! West zaczął strzelać. Zabił wszystkich trzech, był wściekły i pałał żądzą, by zabić każdego napotkanego niemieckiego żołnierza. Ostatnie niemieckie umocnienia ryglujące plaży zostały zdobyte. Obrona niemiecka była zdziesiątkowana. Ci, co przeżyli, z trudem podnosili ręce do góry, byli ogłuszeni, brudni i zdezorientowani. Jeszcze nie rozumieli, co się wydarzyło. Henry Jones był jednym z pierwszych, którzy dopadli niemieckich umocnień. Czterech Niemców odrzuciło broń na bok i podnieśli ręce do góry. Razem z George'em Weberem wyprowadzili jeńców z okopów, stali ze spuszczonymi głowami. Zrozumieli, że aliantów już nikt nie zatrzyma. Nikt już nie strzelał. Snajper Kurt Schmeicher z podniesionymi rękoma do góry kątem oka obserwował zbliżającą się postać szkockiego dudziarza, którego szybko otoczyli koledzy. I za wszelką cenę starał się zapamiętać jego twarz. William, ty nas uratowałeś! Twoje dudy nas ocaliły! Podbiegają do niego, gratulując tego, co zrobił. Wielkiej odwagi. Każdy chciał poklepać Szkota i uścisnąć mu dłoń. Bardzo wiele mu zawdzięczali.
On się nie przyznaje. Mama, nie rób mi się.
William Millin czuł się mocno zażenowany tą sytuacją. Nie czuł się bohaterem. Był żołnierzem jak pozostali, wykonywał rozkaz najlepiej jak umiał. William Bill Millin, stojąc na normandzkim piasku plaży Sword, nie wiedział, że przeżyje wojnę, a tak się stało. Nie odniósł wojennych ran, jedynie odłamek zniszczył jego dudy. Po wojnie zrobił kurs pielęgniarza i opiekował się weteranami dotkniętymi stresem pourazowym. Francuzi w 2009 roku przyznają Piper Billemu Legię Honorową. 17 sierpnia 2010 roku w wieku 88 lat William Bill Millin umiera. Ale nie umiera o nim legenda. Kilka lat później na plaży Sword, na której lądował 6 czerwca 1944 roku, postawiony zostaje pomnik. Na jego cokole dumny dudziarz William Millin spogląda na normandzką plażę. Trzymając w dłoniach dudy, chciałby jeszcze raz zagrać chłopaka z gór.
Kto jechał jajkiem.
Proszę Państwa, szalenie wdzięczny jestem, wzruszony tym, że mogliśmy być z Państwem. A teraz pozwolę sobie zaprezentować uczestników. Zrobię to w sposób bardzo niekonwencjonalny. Przyjaciele, ustawcie się przed Państwem, niech Was poznają, zobaczą. Ja pozwolę sobie zejść na dół.
Dzień dobry Państwu. Karol Matusiak, Zamek Książąt Pomorskich w Darłowie, więc troszeczkę inny okres, bardziej średniowiecza i do XVII wieku. Historia książęca. Jeżeli Państwo już będą chcieli trochę intelektualnie pozwiedzać komnaty, to zapraszam do Darłowa, 3 km stąd.
Dzień dobry.
Dobry.
Mam pytanie. Ile zajęło państwu ćwiczenie tej rekonstrukcji?
Jak długo robiliśmy, ile żeby ją się przygotować? No około jednego dnia żeśmy tutaj uczyli się i po prostu próbowali, żeby mniej więcej wyszła ta rekonstrukcja.
Czyli to nie było jakoś trudne?
No powiedzmy, no nie mówi się, że nie jest trudne, bo zależy w jakim miejscu, są różne momenty i różne sytuacje i do tego trzeba się jakoś dopasować.
A czy baliście się może wybuchów?
No zawsze trzeba się bać, bo to jest jednak pirotechnika i trzeba uważać i różne rzeczy się zdarzają i po prostu trzeba uważać.
A czy były jakieś wypadki podczas takich rekonstrukcji?
No może teraz ostatnio nie było jakichś wypadków, ale zdarzały się na innych rekonstrukcjach, że niebezpieczne rzeczy się działy, odprysk z lufy, kogoś tam oczy zapruszył, czy ogłuch trochę, jak zbyt blisko był.
Także rekonstrukcja się udała, tak?
No ja uważam, że tak.
Dziękuję. Dziękuję. Miłego dnia.
Nawzajem.
Ich habe sie diesen General gefragt, ob es ist gut gegangen. Ja, und er hat gesagt, dass ja, das war alles gut. Und ich habe auch gefragt, ob haben Sie Angst für diesen hier alle Ausschussen? Und sie haben gesagt, er hat gesagt, ein bisschen, aber nicht so ganz. Ja. Und ich habe gefragt, wie viel haben Sie trainiert zu dieser Rekonstruktion? Und er hat gesagt, dass so ein Tag, weil mussten sie nur sehen, wie es würde aussehen. Und das war einfach alles.
Jak się czułeś jako Niemiec w tej rekonstrukcji?
No, ja spróbowałem odegrać swoją rolę jak najbardziej autentycznie, jak było to możliwe. Czułem się, no i muszę przyznać, że podobało mi się bardzo, lecz moim uszom nie.
Okay. Ich habe gefragt, wie hat sich gefühlt als ein Deutscher? Und er hat gesagt, das war echt gut. Und er wollte das authentisch machen, dass das normal aussieht. Dziękujemy. Danke. Złapaliśmy teraz dudziarza, który był główną postacią na rekonstrukcji. I teraz chciałbym mu zadać kilka pytań. Ile się pan do tej roli przygotowywał?
Oczywiście dudy są oryginalne, jest to instrument, który rzeczywiście działa i faktycznie dźwięki, które słyszeliście Państwo na inscenizacji, pochodzą właśnie z tych tutaj trąb, czyli elementów z dud. Ile się uczyłem, tyle ile było potrzeba, żeby zagrać akurat ten utwór, który dzisiaj widzieliśmy na inscenizacji w Darłówku.
Ich habe gefragt, wie viel hat er sich hier zu dem hier Spektakel? Und er hat gesagt, dass er hat so viel, dass er nur hier kann hier spielen. Es war nicht lange. A jak panu się tutaj na tym zlocie podoba? Czy jeszcze pan nie był tutaj? Tak.
Jestem muzealnikiem, pracownikiem Zamku Książąt Pomorskich w Darłowie i przy każdej okazji takiej, która nawiązuje do działań historycznych, próbujemy też się pokazać jako muzealnicy i dziedzictwo kulturowe też demonstrować naszym gościom, którzy przybywają do Darłówka.
Ich habe gefragt, ob ihm hier gefällt? Und er hat gesagt, ja. Er hat hier auch gesagt, dass er ist hier auch ein Arbeiter in diesem hier Kastel im Darłowo. Und er hat gesagt, dass er wollte auch sagen, dass hier ist auch so etwas. Und er wollte auch sagen, dass es ist im Darłowo nicht nur diese hier, das alles hier, nur dass es noch hier das Kastel gibt und das ist alles.
Okej, wystarczy.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Bardzo fajnie sobie poradziłeś, słuchaj.
Do widzenia.
Możesz spokojnie występować i kręcić reportaże.
Ihr wollt mit diesem Fahrzeug hier paradieren oder hat ihr nur so reingefahren?
Ja, ich hab reingefahren dürfen.
Okay.
Ich bin auch schon Parcours gefahren.
Aha.
Bin einmal stecken geblieben.
Ah, okay.
Aber war alles cool.
Und welches Mal seid ihr hier?
Das dritte Mal.
Spytałem się, który raz tutaj są. I pan mówi, że trzeci raz. Ich spreche jetzt für Sie Deutsch und mache auf Polnisch, ne?
Ah, okay. Okay.
Und das, glaube ich, ist alles, ne?
Bitte?
Und das ist alles.
Alles, ja.
No, danke.
Ich danke.
Dankeschön.
Schönen Tag.
Teraz tutaj pana zapytam, jak się tutaj panu podoba. Wie gefällt jetzt hier him?
Auf den ersten Blick gefällt es mir erstmal gut. Ich kenne diese Treffen von früher. Ich bin ja schon vor 20 Jahren hier gewesen, wo das erste Treffen überhaupt an dieser Stelle gewesen ist. Ja, und es war ja zwischendurch an einer anderen Stelle und da war ich nicht hier. Und es ist sehr gut, dass es wieder hier stattfindet.
Zapytałem się, jak się tutaj panu podoba. I pan powiedział, że fajnie. Był tutaj już 12 lat temu. I powiedział, że był nie w tym miejscu, bo tutaj to stoisko się cały czas przemieszcza.
Vergiss nicht dein Eis.
I powiedział, że był trochę w innym miejscu. I teraz się zapytam, skąd pan jest? Und wovon seid ihr?
Wir sind aus der Region von Berlin, 50 Kilometer über Berlin, ein kleines Dorf.
Und welches Mal seid ihr hier?
Puh, ich hab's ja gesagt, ich war schon zum ersten Treffen hier. Ich war bestimmt schon 10, 15 Mal hier.
Guter Rekord.
Ja.
Tutaj też się spytałem, który raz tutaj pan był. Pan powiedział, że do końca nie wie, nie liczył, ale tak gdzieś koło 15 razu, coś tak koło tego. Ja powiedziałem, ładny wynik. No i to było na tyle. Danke.